To daj mi na chwilkę.
Aj,
Posuń, albo na kolanka.
Nie, siadaj, kurwa, bo ja...
Nie no, wszystko jest ustawione na O B S-ie.
Kurwa, genialnie! Kurwa się... Jeden z lepszych pranków Piotra, jaki w
Kurwa, ale przepraszam, mi to tak...
Przecież. Patrz, widzisz, to się kurwa... No lekko mieszaj. Dobra, ty mieszaj, mieszaj, jebacz to.
O!
No dobra.
Kurwa, to się wszystko już leje.
No bo kurwa, powoli mieszaj, nie żeś miksa zrobił. Ja pierdolę. No powoli. Nie tak, tylko pod kątem.
No. Jak pod kątem?
No tu masz tego serka, musisz go kurwa wziąć.
Dobrze, kurwa, pokaż, że jesteś bestią alkoholową, pokaż, kurwa. Ale dobre. Dobra, kończymy, kurwa, tę streama, nara.
Two dollars? But I, for my family, for family.
So five dollars.
<laughs>
Które teraz kupić?
Yeah, this is, uh, you know, it moves when, when you in the same place.
Wait, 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 wait,
I can.
Yeah, it's good.
Uh, mały siusiak?
No,
Mały siusiak, nie? Dobre cipki jest. Co masz? Mały siusiak?
Masz.
Masz.
It's not good. Maybe I, I make it you broke now for that. If you don't respect me.
For- I know, I respect, sorry, I respect. Dobra, chodźmy stąd, chodźmy stąd, chodźmy stąd, chodźmy stąd. Oni chcą nas zaraz sobie porwą.
I nie da rady tutaj chodzić sobie normalnie, nie da się.
Ja pierdolę.
O kurwa. Twitch administration, I, I'm talking about... Um, uh, this is what I was... Uh, this was my nightmare, you know, Twitch administration. It, it's nothing... It, it, it's not, it isn't real, you know? It, it's only... It's only nightmares.
Ty, no.
Wyobraź sobie, że Kasia by była komentatorem.
Mm. Ty, ale w sumie możemy coś takiego zrobić, na przykład, wiesz, kto więcej wygranych.
Jestem.
Albo Kasia w puli nagród. Wyjście z Kasią na...
A to ja-
O kur... A co byś nie miał szans, to ja bym trenował dzień i noc.
Bo musisz jutro.
Czajcie, że zajebała mi czapkę? Dlatego nie mam i kurwa mam kremową, bo mi zajebała moją czarną czapkę z każdego zdjęcia. Nie mam już jej. Mi kurwa wzięła mi czapkę. M- Mówiłem wam, że bluz też mam po paręnaście. Patrz, widzisz tą bluzę? To jest sama bluza. Mam parę tych samych rozmiarów i noszę na zmianę. Też mi zajebała jedną. Kurwa, trage... Oddaj. I rozlałem energetyka prawie. To się nazywa kradzież. Przywłaszczenie mienia.
Y
Kurwa, taka mięciutka, taka... Cegusia taka.
A.